Organizacja Power of Hope wybrała was, abyście w swoim regionie wdrażali nowe ekologiczne technologie. Power of Hope zaufało wam i nie wtrąca się i niespecjalnie kontroluje wasze działania. Tym razem jednak dostajecie od Power of Hope wyraźne polecenie, aby zaprzestać produkcji baterii szelowych. W oficjalnym piśmie znajduje się informacja, że baterie te są niebezpieczne dla zdrowia. Jednak wasze badania i opinie wielu innych ekspertów nie potwierdzają tego. W kuluarach i bardzo nieoficjalnie mówi się o tym, że Power of Hope pokłóciła się z
Z wynalazcą.
wynalazcą, dlatego wycofuje jego patent.
Dobrze, i teraz przeczytam wstęp. Czy możecie sobie pozwolić na takie fanaberie? To, że ktoś się z kimś nie lubi, ma oznaczać, że należy rezygnować z bardzo dobrej technologii, która pomaga ratować świat? Jak to możliwe, że instytucja, z ramienia której powstała wasza firma i w imieniu której działacie, podejmuje decyzje na zasadzie sympatii czy antypatii zamiast logiki i kalkulacji? Na te pytania nie da się teraz odpowiedzieć. Trzeba zacząć szybko działać, bo Power Hope spodziewa się efektów. Co zamierzacie zrobić? Zastosować się do poleceń z góry i nie zadawać żadnych pytań? Wycofać się z produkcji? A może postanawiacie zadziałać i przekonać Power Hope, że jednak to dobra technologia? A może też uważacie, możecie się też uważnie przyjrzeć samej baterii szelowej.
Drugi albo trzeci.
Zbadać baterię szelową możecie, czyli macie trzy warianty.
Drugi albo trzeci.
Mhm. Albo pokażemy, że mamy <clears throat> cojones <laughs> i się im sprzeciwimy, albo w sumie...
Rację.
Nie, ja bym wybrał zbadanie baterii jednak.
Czyli którą?
No ja w sumie też. Czy ona rzeczywiście jest taka ten...
Rakotwórcza, tak? Czyli przechodzimy do testu trzeciego.
Mhm. C.
Test trzeci.
Przypijemy bardzo baterię.
Weźmy oczy.
Chcecie zbadać baterię. Poziom trudności 30. Proszę tam 30 tych żetonów zostawić. Resztę ocen Daria to za Karoliną.
Już mi.
Gdzie to? Raz, dwa, trzy.
Które w końcu?
No tamte, bo tam dawali 30.
Tu jest ile? 15, tak?
Mhm.
Shit.
20.
Masz?
30, dobrze. I zabieramy się za pracę. Czyli badamy baterię. 30 punktów, aby osiągnąć sukces, musicie zdobyć. Możecie aktywować aspekty związane z swoją umiejętnością techniczną, produkcją.
Mhm. A karty firmy możemy otrzymać?
Karty firmy nie oddawamy. Nie. No to już szukam.
Przydałaby się trochę.
Przydałaby się, bo zapomniałam po prostu.
Proszę.
Dobra.
Dobra. Na początek jakie działy mogliśmy wykorzystać tam? O czym było mowa?
Produkcja, badania, rozwój, tylko jeżeli macie w karcie
Aha.
No tak.
przynajmniej te 4 punkty.
Mhm. To mamy badanie i rozwój na 5 rozwinięte.
Czyli dwie dodatkowe gwiazdki. Moglibyśmy wykorzystać te dwa działy, a raczej fachowców, którzy są tam zatrudnieni i wykształceni na odpowiednim poziomie, żeby
I też produkcja.
rozwinięte na trzy dodatkowe gwiazdki.
Tak?
Bo też w sumie do tego sprawdzenia się przyda.
Tak. Dobra, mamy odpowiednich ludzi, żeby zajęli się tym konkretnym zadaniem. No i co? My moglibyśmy się udać do fabryki tych, co to jest?
Baterii.
Baterii szelowych, żeby osobiście to zobaczyć i może porozmawiać z jakimś kierownikiem lub kimś, kto tym wszystkim tam zarządza w naszym imieniu.
Mhm.
Dobra, to jeden punkt. Co jeszcze? Co jeszcze?
Możemy też nająć jakichś specjalistów, którzy znają się.
By to sprawdzili.
Aby porozmawiali z tymi osobami.
Albo też nawet, no bo to już było puszczone w produkcję i sprzedaż, tak? Dobrze to zrozumiałam.
Mm.
Aha, bo
No i opinie ludzi.
właśnie,
Taką
Taką
moglibyśmy
ankietę.
ankietę.
liczbę zachorowań ludzi, którzy od nas zakupili to i czy skarżą się może na jakieś dolegliwości.
No.
Mhm.
Kontakt z ludźmi. Co jeszcze? Co jeszcze byśmy mogli wymyślić takiego?
No też możemy pracowników, ci, którzy przy tym robili, czy coś też na nich działało źle.
Aha, przy produkcji. Aha, przepytać pracowników, którzy zajmowali się produkcją, czy nie mają jakichś problemów ze zdrowiem.
Mhm.
Co jeszcze? 20. Skarb pojedziemy?
No to można spróbować.
Kto ma badania?
Żeby jak o,
Ludzie się tak zachęcili do ciebie.
no właśnie. No i mamy te znajomości w Unii i w Ameryce, żeby...
Do czego je wykorzystacie?
Poszerzyć skalę sprzedaży.
Mhm.
No, zainteresowanie turystyka zagraniczna to się rozprzestrzeni.
I...
Ten produkt.
Dobrze.
Mhm.
No to masz tyle wyjazdu.
Ty teraz wozić?
10.
No, umiejętność
No nie, no byśmy...
Czyli handel rogoźny, tak?
trochę Tak.
Mhm.
By pomagała Kamilowi. Jak jeszcze
Ja mam cechę atrakcyjność, bym mogła też do przekonania klientów to wykorzystać.
Tak?
Ale też psychologia twoja,
No, studia, żeby też przekonać jakoś, przemówić do ludzi.
żeby powiedzieć to, czego ludzie
Oczekuję.
Mm.
Co jeszcze? Co jeszcze?
Ty masz politykę, powiedzenie polityczne, to też polityków, żeby No, żeby ich przekonać do zakupu i potem, żeby oni resztę ludzi też przekonali.
Właśnie. Bo jeśli jakiś polityk się pokaże z tym urządzeniem, albo wspomni na zdrowie, wspomni coś nawet o jego zaletach, to trafia bardziej do ludzi i staje się takie popularne, można powiedzieć, że na czasie nawet.
Taka wpływowa osoba. No.
Co jeszcze?
Czy masz jeszcze? Wolontariat jakiś. No to dobrze, nie wiem, co to Albo praca dorywcza. No to też rodziców możesz w tym przedszkolu masz? Co?
No, opieka nad dziećmi.
Opieka nad dziećmi. No to też rodziców czy tam możesz przekonać, że się przyda ten produkt i no jak największa ilość ludzi. Ja mam też praca w rolnictwie, no to też, żeby przekonać.
Rolników, tak?
Mhm.
Praca?
Mhm. Nie, praca dorywcza.
A.
Ja byłem tam.
Mhm.
I tutaj mam wolontariat statysta w filmie i programie TV, czyli właśnie tych polityków, czy jakieś znane osoby, które kupiły już od nas ten produkt, żeby przekonały, że rzeczywiście on jest dobry i żeby jak największa ta sprzedaż była.
Co jeszcze? Kurczę, nie mam pomysłu tutaj do tego. Aha, może przyda się tutaj charyzma do tego, aby pokazać może w reklamie lub w kontaktach z ludźmi, albo na przykład ze spedytorami, żeby oni byli tacy otwarci do mnie i się przekonywali szybko do mojej osoby, żebym mógł nawet nimi może trochę manipulować i wykazywali chęć współpracy ze mną.
Mhm. Tak, tak, słucham.
Spostrzegawczość może do tego, żeby zauważyć, czego ludzie tak naprawdę od tego produktu oczekują i wspominanie może częściej o tym, czego oni się spodziewają po tym produkcie, tak żeby myśleli, że ten produkt jest akurat w sam raz dla nich.
Sposoby sprzedaży.
Mhm.
Jestem osobą kreatywną, czyli będę miała bardzo dużo pomysłów, w jaki sposób to sprzedać.
Dobrze.
A to ej, organizacja kiermaszy i aukcji, to też jest związane ze sprzedażą.
No to też w sumie związane.
Mhm, no tak, to bardzo dobrze pasuje.
To jest wolontariat.
Czyli?
Organizacja kiermaszy i aukcji. Jest to też związane z sprzedażą, czyli będę miała dużo pojęcia.
Dobrze, za dobrą grę 1 i rzut kostką.
Dobry dzisiaj jesteś.
No.
I mamy komplet, tak?
Mhm.
To był piąty?
Sukces, to był test
Nie. Muszę wziąć kostkę.
strategii sprzedaży. Tworzyliście nową strategię sprzedaży. Sukces. Przechodzimy do efektu B+.
Czyli co?
Minus 10.
Koniec.
B+.
B mniejsze.
Czyli sukces. Świat został uratowany. Było tak, jak to przewidział symulator psychohistoryczny. Kontroler pozwolił zaoszczędzić 5% energii. Tę drobną nadwyżkę przekierowano do innego sektora Europy. Tam udało się powstrzymać zapaść ekonomiczną, zadziałał pozytywny efekt kuli śniegowej. Z pozoru mało istotny element, jak drobna nadwyżka w jednej sieci energetycznej, zaczął przybierać na sile, aż w końcu opanował cały świat, dając nadzieję na wyjście z kryzysu.
To się stało.
Eksperci potwierdzają, że to początek końca kryzysu i wasza firma zyskuje 200 enerów ze sprzedaży kontrolera. 200 enerów. Czyli ze scenariusza 30 mamy też 200, z 20 dzisiaj zarobiliście łącznie 400 enerów.
Ile mamy?
Wow.
A ile mamy?
Zaznaczymy.